Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na przegląd z nowej dostawy do sklepu Action. Na początku pokażę Wam nowości z kolekcji wielkanocnej i chyba będę powtarzała się w każdym filmiku, ale dla mnie również jest to zdecydowanie za wcześnie, natomiast chcę, żebyście ze wszystkimi nowościami byli na bieżąco. Aktualnie w nowościach kupicie ceramiczne figurki i kosztują niecałe sześć złotych. Znajdzie się również coś dla fanów drewna, są to wyjątkowe dekoracje dostępne w trzech wzorach. Tak jak powiedziałam przed chwilą, są wykonane z drewna i wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Tak więc jeżeli lubicie takie bardziej klasyczne dekoracje, to myślę, że ta nowość Wam się spodoba. Kochani, pamiętajcie również o tym, żeby subskrybować mój kanał, dzięki czemu zawsze jako pierwsi dowiecie się o nowościach na półkach oraz o promocjach tygodnia. Mamy również nowe silikonowe foremki, idealne do wielkanocnych wypieków. Są dostępne w trzech wzorach i mają świetną cenę, kosztują tylko cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, a co najfajniejsze, możemy je również myć w zmywarce, dzięki czemu ich czyszczenie jest zdecydowanie ułatwione. Natomiast za niecałe siedemnaście złotych kupicie bardzo ładną drewnianą paterkę z dodatkiem najmodniejszych kokardek. Taka taca ma podwyższany brzeg, ma trzydzieści osiem centymetrów szerokości i jest wykonana z drewna kauczukowca. Co prawda nietypowo w wielkanocnym klimacie, natomiast również na tym dziale kupicie figurki w kształcie miśków. One są ledowe i kupicie je w białym, różowym oraz zielonym kolorze, a za sztukę zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Taka figurka ma szesnaście centymetrów i myślę, że również na ogromne wyróżnienie zasługują te pociągi ledowe. W bożonarodzeniowej kolekcji były one totalnym hitem i bardzo szybko zniknęły z półek, więc być może taka wielkanocna propozycja również Wam się spodobała. Za pociąg zapłacicie dwadzieścia pięć złotych. Pociąg ma dwa wagony i jest dostępny w dwóch konfiguracjach kolorystycznych. Oczywiście w świątecznej kolekcji nie mogło zabraknąć nowych obrusów. Mają one sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów, a w składzie znajdziemy mieszankę bawełny wraz z poliestrem. Poza żółtą wersją kolorystyczną mamy bardzo ładną, delikatną brzoskwinię z dodatkiem białych pasków. Znajdzie się również coś dla fanek błękitnego koloru. Ta kratka wygląda naprawdę uroczo. I jest również dostępna wersja z kwiatkami z dodatkiem pomarańczowego obszycia. Za obrus zapłacicie niecałe czterdzieści złotych. Dajcie znać w komentarzu, który wzór spodobał Wam się najbardziej. I tak jak co roku, oczywiście dostępne są również jajeczka z dodatkiem piór. Są to takie zawieszki dostępne w biało-różowej oraz biało-brązowej wersji kolorystycznej. I w środku znajdziemy dwanaście sztuk. Świetnie sprawdzą się do powieszenia na gałązkach. Ale mam również coś specjalnie dla fanek koloru różowego. Są to wyjątkowe szklane jajeczka. W środku znajdziemy sześć sztuk, za które zapłacicie sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Ponownie możemy je wykorzystać do zawieszenia, ale takie jajeczka również możemy wykorzystać na przykład do stroików. Do tego znajdziemy dwanaście pisanek. Póki co są dostępne w biało-błękitnej oraz biało-zielonej wersji kolorystycznej, a za cały zestaw zapłacimy niecałe jedenaście złotych. W nowej dostawie pojawiły się również ozdobne łańcuchy świetlne, idealne na Wielkanoc. Mają sto czterdzieści centymetrów długości oraz osiem diod ledowych i mają również świetną cenę. Kosztują tylko dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Działają na dwie baterie, które oczywiście należy kupić osobno i świecą ciepłym białym światłem. Do dekoracji świątecznych świetnie sprawdzą się również takie dekoracyjne wiórki drewniane. Za trzydzieści gramów zapłacicie cztery złote. Są dostępne w kilku wersjach kolorystycznych. Mamy również kolejne krasnale, które mają bardzo ciekawy wygląd, ponieważ poza propozycjami wielkanocnymi z dodatkiem chociażby marchewek czy też kwiatuszków, jest również wersja z dodatkiem czereśni bądź też ananasa. Mamy również wersję z bananami, więc ta kolekcja jest pomieszana z kolekcją wiosenną, jak widzicie. W każdym razie są to krasnale z dodatkiem oświetlenia ledowego, mają dwadzieścia trzy centymetry wysokości, a za sztukę zapłacicie niecałe czternaście złotych. A kolejne nowości to drewniane dekoracje, zarówno na wiosnę, jak i Wielkanoc. Kosztują osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, mają trzydzieści dwa centymetry szerokości oraz czternaście centymetrów wysokości. Są wykończone za pomocą brokatu i ponownie całość jest w pastelowych kolorach. A do tego takie koszyczki, które mam wrażenie, że co roku są dostępne w kolekcji wielkanocnej, więc myślę, że moi stali widzowie doskonale je kojarzą. I również ponownie dostępne są te podkładki filcowe, dostępne w zielonym, różowym, niebieskim oraz beżowym kolorze. One mają naszyte kwiatki, mają trzydzieści trzy centymetry średnicy i są w świetnej cenie. Zapłacicie za sztukę niecałe dziewięć złotych, a myślę, że to będzie bardzo ładna dekoracja świątecznego stołu. A do tego takie pluszowe zające trzymające kurczaczki, za które zapłacicie osiemnaście złotych. I również na półkach znajdziemy już ogromny wybór słodyczy wielkanocnych. Nie robiłam takiego szczegółowego przeglądu, zerknijcie sobie właśnie, co na tych półkach się znajduje, a żeby było jeszcze bardziej słodko, to oczywiście, tak jak zawsze, chciałam Wam ogromnie podziękować za zaangażowanie pod moimi filmikami. Dziękuję Wam za komentarze, dziękuję Wam za łapki w górę, za podbijanie moich filmików. Ja wiem, że dla Was to jest tylko chwila, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że sprawiacie mi naprawdę ogromną radość. Dzięki temu wiem, że to, co robię, ma sens. Dziękuję Wam z całego serca. No to teraz przejdziemy sobie do regularnej kolekcji, a aktualnie w Action pojawiły się nowe dyfuzory zapachowe. Kosztują niecałe dwanaście złotych, są dostępne w trzech wersjach i mają sto dwadzieścia mililitrów pojemności.
Na dziale z produktami do sprzątania znajdziemy również nowe ściereczki z mikrofibry. Za sztukę zapłacimy cztery złote. Podobno są bardzo chłonne i zapewniają sprzątanie bez smug. Myślę, że to jest niezbędnik w każdym gospodarstwie domowym. Jest to produkt antybakteryjny ze specjalną substancją czynną, która zwiększa właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Na półkach w Action pojawiły się również nowości ogrodowe i dostępne są między innymi odżywki do roślin. Każda z nich ma litr pojemności i kosztuje sześć pięćdziesiąt. Jest to płynny nawóz do roślin, specjalnie dla roślin doniczkowych i balkonowych. Ale poza tym znajdziemy również dwa nawozy za siedem złotych. Jeden z nich jest idealny do hortensji i zdecydowanie będę musiała go kupić do moich hortensji, ale jest również wersja do róż. Dajcie znać w komentarzu, czy kupujecie takie nawozy w Action. Jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. I oczywiście nie mogło zabraknąć nawozu do trawy, który ma aż trzy kilogramy pojemności, kosztuje osiemnaście złotych. Jest idealny dla powierzchni sześćdziesięciu metrów kwadratowych, zapewnia szybką i trwałą regenerację oraz poprawia gęstość trawnika. W nowej dostawie pojawiła się również linka do podwiązywania roślin. Ma sto metrów długości i kosztuje trzynaście złotych. Świetnie sprawdzi się do wiązania, mocowania, no i podtrzymywania. A te doniczki absolutnie skradły moje serce, bardzo mi się podobają. Kosztują tylko dwadzieścia pięć złotych. Mają bardzo ładne, modne żebrowanie i kupimy je w beżowym, szarym oraz białym kolorze. Są w stu procentach wykonane z plastiku z recyklingu, mają trzydzieści pięć centymetrów średnicy i bardzo podoba mi się ta zwężana podstawa. Wygląda to świetnie. A druga doniczkowa propozycja kosztuje czterdzieści pięć złotych. Mamy tutaj prawie trzydzieści osiem centymetrów wysokości i czterdzieści centymetrów średnicy. Ta doniczka jest w dziewięćdziesięciu procentach wykonana z plastiku z recyklingu i świetnie sprawdzi się zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!